Szanowni Państwo, niebawem zasiądziecie do wigilijnego stołu. Będziecie dzielić się opłatkiem, składając sobie życzenia. Z tej też okazji w imieniu samorządu gminy Wiśniew chciałbym złożyć Państwu najlepsze życzenia zdrowych, spokojnych świąt Bożego Narodzenia, pełnych miłości w rodzinnym gronie. Niebawem również nowy rok. Z tej też okazji chciałbym Państwu złożyć życzenia wszystkiego najlepszego. Aby nadchodzący rok nie był gorszy niż ten, który minął. Aby był pełen obfitości. Aby spełniły się Państwa marzenia, nawet te najskrytsze. Wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku.